Boże, który nam dałeś ziemię jakże piękną, ciszę nocy srebrzystą, kwiatu piękność pełną. W świetlistości słonecznej prześwietlone morze, jakże jesteś wszechmocny, jak dobry Boże. A jeszcze nie wiem, przeczucie zaledwie, ważę dotykam znamienia wyboru, co dokonali go przodkowie moi, serce pod stopy kładąc Częstochowskiej. I w zadyszanym lęku codzienności, w wiecznej urodzie świata, niezniszczalnej w śpiewie ptaka, modlitwie fali cichej. Przed ołtarzem Madonny dusza kochać każe. Rzekłeś, mój dom jest wszędzie, całą ziemią. Każda plaża srebrzysta piaskiem i wszędzie tam, gdzie zielona trawa. Moja ojczyzna, miastem rodzinnym moim i wsią, każda, gdzie chociaż jeden mieszka sprawiedliwy. Boże prawdziwy, płaszczem gwiaździstym dobroci znakiem pozostawionym w ciągłości pokoleń. Matko, między wieczności jesteś drogą i obietnicą. Chryste, Twoje spojrzenie obejmujące wszystko trwa, pozostawione jak nadzieja, pewność boskiej miłości w oczach matki. Widziałam tyle gór i rzek, i chmiel oplatany na tyczce. Czy wiesz, czego chcę? Czego chcesz? Dywanem zakwitają wiosną zawilce.
Zbuduję sobie dom w wieczór puszysty z zielonych traw i liści. Zbuduję i otoczę palisadą ciszy. Wiatr będzie mówił do mnie szeptem, słyszysz? A słońca w kroplach rosy świat cały odbijać będzie, jak w tęczówce oka, i wróżyć będę z liści akacji. Czy kocha?
Dziękujemy bardzo. To były Julia Grabarczyk i Olga Bondoś, Bondos, dziewięciolatki z klasy trzeciej S P W. Wprowadziły nas niejako w tematykę naszego dzisiejszego spotkania. Dziękujemy bardzo i gratulujemy. Czy są kolejni uczestnicy? Może ja nie będę wyczytywał, tylko proszę, proszę wyjść i... Kaja Bil.
Wiktor Schönborn. Ojej.
A może od początku?
Dobrze, proszę bardzo, czyli Klaudię Grot, którą już widzieliśmy. Poproszę bardzo. Prosimy bardzo.
Westchnienie. Ona, która mówiła synku, i aniołowie milkli zasłuchani. Synku? Słowo stało się ciałem tam. Gwiazdą wybuchającą w rozległościach świata. Nieskończoność ciepłem tej najbliższej i zaciśnięciem paluszków malutkich, co paznokietki takie ma jak groszek. Proszę, matko, miłości pełna, proszę. Noc w cieniu drzewa przysiadła, piętami wystukuje rytm godzin. Włosy, pasma długie samotności, falą w morzu, słonej, łzawej wodzie. Goryczą powrotów, niepotrzebnych i złych. Milczysz? Cisza koloru rdzy w blasku samotnym księżyca. Na nowo wiatr donikąd szaleństwa bliski pędzi ulicami w cieniu dalekim. Koniczynki trzylistnej.
Dziękujemy bardzo Klaudii. I prosimy Marię Miot, Miotkę, również z liceum, z Gimnazjum Salezjańskiego w Rumi. Marysiu, już idzie Marysia. Yy, Maja Ro Robaszkiewicz. To Marysia poczeka. Teraz prosimy Maja Robaszkiewicz.
Szukam jak ślepy pustymi oczami ciepła twojego głosu. Goryczą zatoczył kręgi ptak potężny. Samotność. Kiedy powróci różnobarwnych dni roztańczony korowód? My nigdy więcej nie będziemy razem. Oszukali, zapomnieli, poszli razem z księżycem pijani. Rozbijają serpentyną ironii gwiazdy o niebo butami.
Osaczona ze wszystkich stron pustką, w której nic się nie słyszy. Przypomniał mi jeden ton zapomnianych wiatru klawiszy. Abażurem haftowanym gwiazdami, z frędzlami drzew, noc przysiadła. Cisza strzelista, szept. Niosę na ręce wyciągniętej serce, przed siebie idę. Nie, nie było bardziej palących łez. Rondem wraca jak ziarno sypkie. Pustym, wiesz.
Dziękujemy Mai Robaszkiewicz i prosimy Marię Miotkę, również z Gimnazjum Salezjańskiego w Gdyni.
Nagle wszystkimi barwami, roztańczony Dionizosem świętym, świat rozkręcił się walcem, wstążką słońcu wplecioną we włosy. Popatrz codziennie na gwiazdy wieczorem albo w nocy, kiedy księżyc, lusterko małej dziewczynki, oświetla zakochanym oczy. Albo ptakom drogę na spacer, pocałunkiem wpiętym jak broszka w nuty. Spalić na gorycz, na piasek sypki. Idziesz, wiosenny jak zieleń, jak wiatr szybki. Kilometrami autostrad rozwleka się tęsknota. Drogowskazami dokąd i czy kocha. Śpiewającym kanarkom ukręcono łebki. Gwiazdy spadają na spełnienie życzeń komu innemu. Teraz. Dokąd zmęczenie linią ust prowadzi? Spragnieni odpoczynku. Jeszcze trwa czas zieleni i jeszcze jest czas odejść. Krzykiem napięty, subtelnością liter rozrzuconych w drapieżnym chrobocie maszyny oczu ptaka, oczu dziewczyny, razem ze śmiercią, na biel, nie więcej, goździkiem purpurowym przy szarej sukience. Dziękuję.
Dziękujemy Marysi i prosimy Sylwię Klark. Marysia z Klaudią były z drugiej klasy gimnazjum, a Sylwia z Mają z trzeciej klasy gimnazjum.
Między niebem a ziemią, zawieszona na cieniutkiej nitce twojej czułości. Proszę, bezradnie opadająca deszczem. Skończono? Nie. Niechaj dobroć ciszy rąk zaplątanych we włosach trwa w powietrzu drgającym. Słyszysz? Ktoś czyjeś imię powtarza biciem serca. Skończono? Nie, nie zostawiaj mnie samej obcym twarzom, zagubionej we mgle zielonej, zielonej, zielonej. Nie. Niebo żonglujące gwiazdami opadających liści wiatrem dzwoni, pustymi muszlami, z których wyjęto perły i zagubiono w muzyce Bacha. Zieleń w zieleni oczu twojej czułości, najmilszy. Szczęściem na strunach orkiestry drżą myśli. Proszę, przyjdź gorącymi płatkami powiek okrągłych, kocham. Z powagą sztywnego kwiatu, nachylonego dłonią, z purpurową oponą szkła. Bronić się, kiedy mi ciebie brak? Dziękuję.